Akcja, którą prowadzimy, akcja sadziMY, została zainicjowana przez prezydenta Andrzeja Dudę i jego małżonkę. I pomysłem jest to, aby sadzonki drzew, które wydajemy, zostały posadzone nie tylko tak jak my sadzimy co roku 500 milionów drzew, żeby też te sadzonki znalazły się niekoniecznie w tych lasach, których gospodarujemy, a więc na prywatnych gruntach, na naszych przydomowych działkach, ogródkach, żeby tych drzew było więcej, gdyż stanowią bardzo ważny element w środowisku przyrodniczym.
Jak pan myśli? Jaki procent uda się otrzymać zalesienia dzięki takim akcjom?
<laughs> Trudno powiedzieć, ale mam nadzieję, że jak najwięcej tych drzewek trafi tutaj do otaczającego nas środowiska.
A jakie jest zainteresowanie u nas w Żołędowie?
Przychodzą ludzie, pytają, dosyć duży wybór oferujemy tych sadzonek, więc zainteresowanie jest. Mamy nadzieję, że będzie jeszcze większe następnego dnia, kolejnego, czyli jutro, bo akcję prowadzimy przez 2 dni, czyli dzisiaj i jutro do godziny 15. Każdy, kto przyjdzie, otrzyma od nas sadzonkę, którą będzie mógł wysadzić u siebie.
Jakiego rodzaju sadzonki tutaj otrzymamy?
To są sadzonki głównie drzew gatunków naszych rodzimych. Mamy więc chociażby sosnę, mamy modrzewia, mamy sadzonki dębu, lipy, więc mamy tu głównie drzewa, aczkolwiek też znajdziemy u nas krzewy, chociażby mamy różę polistolistną, którą będziemy też wydawać. Mamy też głogi, czyli generalnie nasze rodzime gatunki, staramy się promować nasze rodzime, krajowe gatunki drzew i krzewów.
Czyli jak najbardziej będą się nadawały do naszych ogrodów.
Zdecydowanie. Zdecydowanie i odwdzięczą nam się nie dość, że ładnym wyglądem, ładnym czy też kwiatem, jak w przypadku róży, czy też w przyszłości, jak podrosną, na pewno zapewnią jakiś cień. No i wzbogacą trochę krajobraz, tak, otaczający nas.
Akcja potrwa do jutra do godziny 15. Sadzonki odbierzecie w Nadleśnictwie Żołędowo, ulica Parkowa 4A. Podczas sadzenia musicie pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Sadzonki wkopujemy zawsze zielonym do góry. Trzymajcie się ciepło.